To jest ciekawe, nie? Patrzcie tutaj bez tego, normalnie bez naciągania. O, nowy CZ-cik. Czym on się różni? Ten od fajny kolcik. No ale tak się stało, że go nie kupiłem. Willys w środku stoi. Jeszcze CZ, ale 82. Kurde, znalazłem, miałem smaka na pierożki, akuratnie tu zajechałem do polskiego sklepu. Popatrzcie tutaj, tyle kosztują. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Kurde, ta kamera robi odblask. O, teraz będziecie widzieć. Montrose Deli. Bardzo piękny sklep. Ale co zobaczyłem? Kurde, bułki zobaczyłem, że mają bułeczki normalne. Normalnie takie jak polskie, posypywane ziarenkami, nie? I ten. I kurde, w Polsce mi to smakowały bardziej te bułeczki. Nawet na śniadanko zamiast do jakiegoś restauracyjki wolałbym sobie opieprzyć taką bułeczkę z serkiem. Kurde, mniam, mniam, mniam. Ale już ciul, nie wiem, smaka na te pierogi. Już wam mówię, jak smakuje. O, ile tam było? Prawie 1 LB, prawie pół kilo pierogów za 6 dolarków. Teraz zobaczymy, jak one smakują. Niebo w gębie, cieplutkie. Popatrzcie, pięknie doprawione pieprzykiem. Kurde, cebulki jeszcze mogłem mi pani dodać. No ale nie poprosiłem ją. Popatrzcie tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem pierogów. Takich naprawdę pięknych. Powiem wam, że tanie i dobre. Kurde, za takie pierogi ostatnio zapłaciłem 25 dolarów. Może troszeczkę były, nie że były tam takie super lepsze, tylko w restauracji gościu mi tam z 2 godziny chyba z gościem gadałem, ale dobre były, mówię tylko, że wciul drogie. Dobra, jem te pierogi i jadę do sklepu następnego. Kurczę, taki piękny sklepik. Wszystko można dotknąć, wszystko można zobaczyć. 228, proszę bardzo. Idziemy szukać Kałasznikowa. Willys w środku stoi. To jest spoko. Może dzisiaj to sobie kupię. Fajny sklepik. Będzie troszeczkę tutaj oglądania. Można sobie nawet kupić ten, jak nie wiem jak to się nazywa, ale o, piersiówkę taką do picia z drzewa 100 baczków. Albo aluminiową za 35. Wszystko z wojny. Pachnie jeszcze wojną. Amunicje, skrzyneczki.
No wszystko tu jest. Pasy. O, i nawet czołg. 65 baczków, taki czołg, troszkę drogo. O, jakby komuś brakowało guzików, to 20 za dolara można sobie kupić takich guziczków. Nie no, wszystko jest. Okazy 1400, 1000. No, cacy. O, takie coś by mi się sprzedało. Takie albo takie. Kolcik. 3600. Oho, to z wojny. Kiedyś z początku, co pierwszą broń kupowałem, to takie coś chciałem kupić. No taki kaliberek to jest taki niby do obrony domu. Fajny kolcik. No ale tak się stało, że go nie kupiłem. Ale jeszcze może go kupię. Ale szukam właśnie jakiegoś takiego rewolweru. Rewolwerek. Z Taurusa dosyć taniutkie są, tu macie ceny. 650. No jest tego trochę. Tu jest fajna kalaburka. Proszę bardzo, 10 mm. Ale i ma to ciężar. Kurde, pięknie. Pięknie to chodzi. No. Ile kosztuje? Tylko tysiączek. 10 mm. Takie malutkie do zabawy. Tysiączek. Proszę. Na 375 Magnum. Szkaliberek jest piękny. 357 Magnum. 9 stówek kosztuje Smith Wilson. Smith Wilson one są dosyć drogie. To jest fajne. Czekajcie, to jest cena z tego, czyli to jest cena z tego. 1000 dolarków. O, to jest to samo co pierwsza, tylko że krótsza lufa, nie? Ale pięknie to leży w dłoni. No. To jest to samo. 610, tylko że krótka. To jest 610, znaczy ta jest krótka. Czekajcie, tak wam pokażę, jak to dostanie. No. To samo, nie? To samo, tylko że lufa jest krótsza. Glocki po 5 stówek. Na Glocki jakoś nie patrzę, nie wiem. Coś mnie Glocki nie bawią. Tam jest fajne coś na ściance. No, tu są jeszcze takie piękne, piękne ten kolekcje. To też jest fajne, mi się podoba. Ta Delta też jest fajna. O, Springfield. No, to jest też 6 na 44 Magnum.
Albo takie coś. Dobra, popatrzmy tu troszeczkę. Ja coś szukam takiego rewolweru i szukam coś w stylu 1911. Zaraz zobaczymy, co będzie fajnego. Powiem wam, że za dużo tego jest, ale to jest ciekawe coś. Tak się to nazywa. Rossi Braver na 45. I tu jest fajny Taurusik. Czekajcie, ceny są tak z prawej strony. Na 45. To jest ten, co na początku chciałem kupić. Ten smicik to jest podobny taki do Kanika. No, cena taka, 800. Mi się zdaje, że to coś jak ten mój Kanik, co mam. I jeszcze takiego bodyguarda chciałem sobie kupić z początku właśnie do noszenia, ale też go nie kupiłem. <laughs> On jest spoko malutki, nie? Dużo ludzi właśnie nosi go do noszenia przy sobie broni, takiego bodyguarda. Tu jest nowy bodyguard, nie wiem, czym on się różni. 380, dwa magazynki, tu jest 2.0. O, bo jeden był ze światełkiem, nie wiem, czy to ten jest ze światełkiem, nie. Tylko amunicja jest, droga jest amunicja, ta 380 to jest droższa niż dziewiątka. Dziewiątka jest bardzo ten. O, CZ-cik. CZ-cik zawsze mi się podobał. Kiedyś sobie takiego jeszcze pstryknę. Dwa magazynki na dziesiątkę, 6,5 stówy CZ-cik. Ostatnio jak oglądaliście filmy ze strzelnicy, to strzelałem z CZ Shadow. One sobie gdzieś są tam dalej, zaraz wam pokażę, ale CZ-cik jest fajny. Tylko że macie już produkcję, widzicie, tutaj jest CZ USA, Kansas City. To już nie jest ta broń jak wyprodukowana. O, Made in Czech Republika, dobra, to jest Czech, ale wyprodukowana w USA, także to już jest lipa, nie? Takiego CZ będę szukał, ale wyprodukowanego typowo w Czechach. Ale piękny CZ, 6,5 stówy, nie jest tak drogo. A tutaj, o, nowy CZ-cik. Czym on się różni? Ten od tego, tylko ceną, nie? Nie, no na pewno czymś się jeszcze różni. O, zabezpieczenie ma jeszcze. Tu ma zabezpieczenie. Ten zameczek ma troszeczkę inny. Moment, a z drugiej strony. Tak, ma tylko zabezpieczenie. Tamten nie ma zabezpieczenia, nie? Ma tylko z tej strony, a tamten ma z dwóch stron. No to tym się różni, nie? Tu jest CZ kompaktowy za 8 stówek, ale kompakt to jest taki troszeczkę malutki, nie? Chociaż, no nie wiem.
To jest ciekawe, nie? Patrzcie tutaj bez tego, normalnie bez naciągania, tylko sobie pod wpływem siły cyk, cyk i strzelacie. 5 stów. 5 stów, 5 stów. Smith Wesson one mają dosyć ten renomę zrobioną. Berta też jest fajna. Bertę akurat nie mam, ale jaka to jest? No to jest już z Ameryki. Nie wiem gdzie, jaka moja jest, czy amerykańska, czy włoska, no ale Beretta jest fajna. Fajnie mi się z tego strzela, z tej beretki. Beretka jest spoczko. O, a ja chcę coś takiego teraz. Jakiś kolcika i 1911. To jest coś w stylu 1911. Tylko że na 45. Ja chcę na dziewiąteczkę zwykłą. 45 to jest za duże, moment. Co tu mamy jeszcze fajnego? Jeszcze ładne magnum znalazłem, znaczy ładnego rugerka. Pięknie, popatrzcie, jak to pięknie chodzi. Nie wiem, czy to będzie słychać, bo mam głośnik przy sobie, znaczy mikrofon, ale kurczę, uwierzcie mi, że ten dźwięk to jest piękne. Piękne cacko. O kurde, tu znalazłem ciekawe. Tisar na 1911. No, ale takie trochę w sumie powiem wam, że dziwnie to leży w ręce. Muszę poczytać o tej firmie, czy to jest w ogóle sens. Taki bardzo taki, mi się zdaje, taki bardzo lipny, no ale może mi się tylko tak zdaje. A dużo tych tisarów jest. Taki tisar, taki tisar. 430. O, ale on jest tylko na 7 rund. Dwa magazynki po 7 rund. No nic. Tylko że 45. Nie chcę 45. Ten już troszeczkę taki bardziej jakby zrobiony jest. O. Te są fajne. Tylko że na 380. Nie chcę na 380. American Tactical. Tu jeszcze jest ciekawy Girsan. Popatrzcie, jaki on jest króciutka lufa i ten bardzo taki jest krótki, nie? Dłuższa jest rączka niż to, ale fajny. To też w stylu 1911. Takie coś może popatrzę, tylko na dziewiąteczkę może będzie. Zobaczymy. Jest tego jeszcze tu troszeczkę do końca. Patrzcie tutaj, jeszcze teniutką Bertę znalazłem. I to jest chyba normalnie jeszcze włoska Berta. Patrzcie, z tej strony.
I tu jest napis. Muszę bardziej sobie o nim poczytać, ale mi się zdaje, że to jest włoska. Włoska Berta za 2,5 stówy, za 5,5 stówek brałbym ją. A z ciekawostek to macie tutaj taki pistolecik śmieszny, chowany. 5 strzałów z 22, 270 dolarów. Fajne, takie do noszenia przy sobie. Albo tam macie nawet za ten. O, bo to są używane. To jest używane i to jest używane. No ale macie kurde ten. O, tu jest nawet fajny sprzęcik. Ładnie z takim pokrowcem. 1000 K Springfield. Springfield 45. Zobaczymy co jeszcze z drugiej strony. To są fajne, takie różne wynalazki starsze, używane. O, Kimber. Te kimberki też są podobno fajne. Wczoraj właśnie czytałem o tych kimberach. Smith i Wilson. O, tu jest fajny jeszcze ten 22. To takie do zabawy, nie? Taki pistolecik fajny do zabawy, ale spoko. To jest na ile to jest strzałów? Na 5 chyba, nie? Bardziej taki kurdzie do tego, do zabawy. 22 mag to jest 22 te właśnie dłuższe, bo są na krótsze 22 LR i 22 dłuższe. A ze sprzętów to macie jeszcze tak, ładowareczki 35 dolarków. Tu jest ten Sig Sauerek, też dużo ludzi to nosi przy sobie. Świeci, nie świeci? O, raz świeci, raz nie świeci, a to nic. SigSauer 365 dni, czyli że nosisz na dziewiątkę, gdzieś dwa magazynki, 10 i 12. O, i on jest z laserkiem, cyk, nie wiem, czy widzicie ten laserek. Jak widzicie, to on jest z laserkiem. I takie coś kosztuje 5 stówek. Też spoko, takie małe. Tylko te Sig Sauerki coś do mnie nie przemawiają. Te Sary też są fajne. To kawał metalu jest, to jest takie strasznie ciężkie. Łapa by bolała od strzelania i one są na 38 i na 357, także spoko. Dwa rodzaje amunicji możecie do tego pchać. Co tu jeszcze mamy? O, Rock Island jeszcze jest fajny też. One są takie, no nie wiem, jak na moją rękę, troszeczkę dziwne. Tu ktoś urwał tego szpryngla. Szpryngla ktoś urwał, o, ale są jeszcze 1911, Rock Island. Ja, mi się to bardzo podoba. Muszę sobie kupić takie 1911.
O, to jest spoko. Czekaj, ten kosztował 470, ten kosztuje na 38. Kurde, chcę dziewiątkę, nie chcę 45, inne kalibery, chcę dziewiątkę, bo dziewiątka wystarczy, naprawdę powiem wam. Wiadomo, że jak ktoś lubi taki odrzut, hałas, to fajne te 45, ale to łapa boli naprawdę. Chcecie sobie postrzelać, to łapa boli, a jakby coś się działo, to dziewiąteczka wam wystarczy. Nawet 22 wam wystarczy, jak umiecie celnie strzelać. Takie jest moje zdanie. Jeszcze CZ, ale 82. Takie coś. Ciekawe, jakiej to jest produkcji, czy czeskiej? To już jakiś taki zdymowy. O, używany. Okej, to jest używany. A ja chcę coś takiego. 1911. Tu jest już z tym pstryczkiem. 9,5 stówy. Ruger. Patrzcie, Ruger macie nawet za 3 stówy. Ciekawe, jak on leży w rączce. Tak plastikowo, strasznie plastikowo leży ten Rugerek. To wszystko, co zobaczycie w tym filmie, to jest tylko moje zdanie. Wiadomo, jak ktoś na przykład lubi takie coś, fajnie mu się z tego strzela, to spoko, nie? Mi też się z niektórych rzeczy fajnie strzela, co innym ludziom się źle strzela. Także nie bierzcie tylko do serca, to jest tylko moje zdanie. I ten, o, i tu jest fajne coś, popatrzcie. 32 Magnum na 7 strzałów. Tylko ta rączka jest taka dziwna, że wylatywałoby to przy strzale, mógłby pistolet się wyśliznąć przy strzale. Naprawdę. Kimber. Kurde, te kimberki są fajne, ale 1200 nie, no tyle panie to nie. 1200 to dużo pieniędzy do takiego kimberka. Ale fajnie. Chociaż ja wiem, taki troszeczkę rozkałatany. No nie wiem, każdy lubi co innego. 22 LR. Na 22 do zabawy. Fajnie też. Tylko taki plastikowy strasznie. Taki zestawik do czyszczenia. Mniej więcej macie tyle. 4 dyszki. Tak wygląda. O, i tu są jeszcze. To też używane. Kolcik. O, kolcik fajny. Kolcik jest fajny. Colt jako Colt firma. Ale też wam powiem, że to takie dziwne to jest, dziwne. Tam gdzieś, nie wiem, który to był pistolecik, to tak mi pięknie leżał w ręce, a to jest jakieś takie, no wiadomo, może rękę mam dziwną. Co tu jest jeszcze? To taki bardziej też ten SigSauerek. Nie chcę SigSauera, nie chcę SigSauera, coś z innej firmy sobie chcę. Macie przy okazji pociski, 50 pocisków 45. 45 wygląda tak.
Jest kawał tego, nie? Chociaż ja bym takich nie kupował, bo to są chyba odnawiane, nie? Czy nie? Już nawet nie wiem. 223 i tam jest, co jeszcze jest? 380 to wykupili. Tu macie 45 ACP. Dlatego mówię, ta 45 to jest strasznie duży pocisk, naprawdę. To kurde, dziewiąteczka wystarczająca. Plecak 130, ja taki kupiłem za dwie dyszki nówka, sztuka. Nie wiem, czy ja to akurat nie tej firmy, 511. Przyjdę do domu, to sprawdzę z ciekawości. No, ten jest dosyć duży, 130. Zobaczę, jak ten mój wygląda w domu. Z takich długich tych, to bym sobie jeszcze kiedyś pompeczkę kupił, taką właśnie do zabawy, nie? Pompeczka. Tych pompek jest też do wyboru, do koloru. Nawet o macie, za dwie stówy można kupić pompkę. Dwie stówy, trzy stówy pompka. O nie, to nie jest pompka już. To jest tylko pompka. To dwie są pompki, czyli jedna pompka 400, druga 500. Ale tu jest więcej tego. Tylko jakoś ten. Jakoś w długiej broni. O, tu jest jeszcze pompeczka 6 stówek. 6 stówek, ale jest też za 480. No jest tego mnóstwo. O, to jest fajne coś jeszcze. Co to jest? Moment, chyba kartka odpadła. 915 kosztuje. Ale też fajne, nie? No, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Piąteczka po 17 dolarów. 17 dolarów. Tu jest jeszcze biała broń, czyli nożyki. Też tego troszeczkę jest. Jak ktoś lubi, o, ten jest śmieszny, nie? Jak ktoś lubi, to jest tego wyboru. A to kosztuje 10 koła. Tak to wygląda. Fajne, nie? Można sobie to poobracać na takie piękne pociski. To już jak ktoś ma dom prywatny, duży, duża posesja, to można sobie takie coś kupić, nie? Popatrzcie, celowniczek. I no spoko wygląda. Tutaj do tego Willisa też pięknie przyczepiony. To jest na podciśnienie nawet jakieś coś. Nie wiem, o co tu z tym chodzi, ale fajnie to też wygląda. No. Pięknie. Dobra, moi oglądacze i oglądaczki, tym razem sobie zakończymy ten filmik.
Trigger back,
Także zapraszam na kolejny. W kolejnym będzie jeszcze więcej rzeczy.
or you do it by hand, So
Jadę jeszcze Kałasznikowa szukać. Pozdro.